Koty?
Dwa malutkie. No na tydzień albo, no może trochę więcej, zanim nie znajdę im domu.
Kochanie, wiesz, że mamy nowe meble w mieszkaniu. Wszystko będzie podrapane, dywan będzie w kłakach.
No to się go wyczyści. Od kiedy ty się zrobiłeś takim pedantem, co?
A nie możesz ich po prostu wypuścić? Jest lato, koty sobie świetnie poradzą.
Czyś ty zwariował? W ogóle straciły mamę, nie poradzą sobie same. A w klinice nie mogą zostać. Jeżeli ich nie wezmę, trafią do schroniska. Paweł, proszę cię, tylko na kilka dni.
Tak się tylko mówi. A potem wiadomo, jak to się kończy.
Obiecuję ci, że u nas nie zostaną, no.
A jaką masz pewność, że znajdzie się ktoś, kto je weźmie? I teraz będzie tak zawsze. Wszystkie bezdomne zwierzęta, które tutaj leczysz, trafią do nas. Adoptowaliśmy już tango.
Więc się nie zgadzasz?
Nie, przykro mi.
Dobrze. Sama sobie jakoś poradzę.
Dlaczego tak stawiasz sprawę? To jest nie fair.